Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Oprócz tego, że kocham gotować, piec, wędzić ryby i nie tylko, to również uwielbiam włóczyć się po świecie i po Polsce. Europa, Azja, Afryka, ale najbardziej lubię Polskę. Jest tu dużo wspaniałych, cudownych miejsc, często nieznanych lub bardzo mało znanych, ale wartych obejrzenia. Dzisiaj jesteśmy w Mnikowie, to jest Wyżyna Krakowsko-Częstochowska i tutaj wędrujemy w stronę wspaniałego miejsca, gdzie jest Matka Boska. Zaraz zobaczymy. Moje filmy o podróżach możecie zobaczyć na YouTubie, wpisując Tomasz Zawirski. Natomiast moje filmy o gotowaniu, pieczeniu i wędzeniu możecie zobaczyć na Kuchennych Inspiracjach. Polecam.
No, o nie, nie. Przesuńcie się, bo
Ławeczki tu mają. Już koniec? No poczekajcie, tak to jest duże. Popatrz, jak jesteśmy wysoko.
A teraz dojechaliśmy do skały i wędrujemy sobie do pustyni błogosławionej Salomei. Przepiękny, mało znany kościółek i przepiękne miejsce. Polecam serdecznie, mało kto o nim wie, bo wokół jest tyle atrakcyjnych rzeczy, ale ono też jest warte obejrzenia. Już jesteśmy tutaj. Parę kilometrów dalej jest przepiękne miejsce, Pustynia Kobylańska, i tutaj również jest piękny obraz Matki Boskiej. Trzeba się trochę powspinać, ale wydaje mi się, że warto. I oczywiście przepiękne krajobrazy. A dzisiaj, początek maja, przepiękna pogoda, dwadzieścia pięć stopni, po prostu miód.